Cześć ludzie, witam was w pierwszym odcinku z gry Beholder, jest to dokładnie DLC Błogi Sen. Dla tych osób, które nie oglądały podstawowej serii u mnie, polecam sobie zobaczyć link do playlisty, którą znajdziecie w opisie. Seria pojawiła się parę miesięcy temu, także dopiero teraz dzięki uprzejmości studia mam możliwość nagrać dla was właśnie serię z tego DLC, także jeżeli będziecie oglądali serię, jeżeli wam się podoba powrót Beholdera, dajcie łapę w górę. I ciekawą rzeczą jest to, że wreszcie od czasu, gdy zakończyłem grę, wreszcie gra została spolszczona na język polski, została przetłumaczona na język polski, z czego się bardzo cieszę, jeżeli są osoby, które pamiętają moje tłumaczenie do zwykłego Beholdera, to wiedzą po prostu, o co chodzi, chociaż też nie ukrywajmy, miało to swój smaczek. W tym DLC, przypominam, DLC nazywa się Błogi Sen, pewnie też gdzieś będzie link do kupienia podstawki, czy też DLC w opisie. Wcielamy się w poprzedniego właściciela. W podstawce, z tego co pamiętam, wcielaliśmy się w Karla i na samym początku gry byliśmy świadkami, gdy wynoszono właśnie poprzedniego właściciela i właśnie w tym dodatku wcielamy się w niego. Dlaczego robię ten wstęp? Bo rozumiem, że od czasów serii troszkę minęło, dlatego niektórzy mogą już nie pamiętać, może niektórzy nie oglądali. I pokrótce o czym jest gra: o szpiegowaniu, donoszeniu na naszych sąsiadów i próbowania rozwiązania trudnych naprawdę dylematów. Także bierzemy nową grę i tu mamy wybierz poziom trudności. Rządowa elita, doświadcz oryginalnej atmosfery gry, obfitującej w trudne wybory i wyzwania, i stażysta. W kraju nastał okres odwilży, dzięki czemu dochody wzrastają, a wydatki maleją. Bierzemy rządową elitę, zobaczymy, czy na takim poziomie dam sobie radę.
Problem of providing decent retirement for
Nie wiem, dlaczego nie ma napisów.
why pay pensions to those who are no longer working and not serving our great country? We are proud to present the innovative International Euthanasia Center. All citizens who are 85 years of age or older must report to the center within 2 weeks and undergo the blissful sleep procedure. Be responsible, comrade. You live your life. Now let others do so. Make room for the young generation. The Ministry of reminds
Wydaje mi się, że to jest jakby początek, jak to wszystko dopiero powstało. Widzicie? To jest nasz bohater. On ma kota! O nie, coś mu się nie podoba. Wszystkiego najlepszego. Życzenia od ministerstwa. W ogóle, jak przejdziemy do gry, powiem wam coś ciekawego właśnie, co napisali mi twórcy. Beholder, Błogi Sen, dokładnie tak. Nowe DLC, ciekawe. O co tutaj będzie dokładnie chodziło. Czyżbyśmy znali od razu zakończenie tego DLC, czy wiecie, że będziemy po prostu wyniesieni i wtedy wejdzie Karl? Nie mam pojęcia. Ale wracając do tej ciekawej rzeczy, którą miałem wam powiedzieć, Twórcy gry napisali mi coś takiego, że ministerstwo, sekunda, ministerstwo Super Premier pragnie ofiarować ci klucz właśnie do DLC do Beholdera. Ja się zapytałem, bo tam premiera była dopiero za 8 dni tego DLC i pytam się, czy jest jakieś embargo, czy na przykład nie mogę publikować do jakiegoś terminu po prostu filmów z tej gry. Oni mi odpisali, że ministerstwo embargo zostało zlikwidowane i mogę bez problemu nagrywać grę. To pokazuje, że twórcy no po prostu fajnie się bawią. Podoba mi się tu zabawa twórców, coś takiego. Mogli odpisać nie, nie ma embargo, a oni tutaj tak śmieszkowo troszkę podeszli do tego. Dobra, dyrektywy. Ja muszę sobie przypomnieć, jak w ogóle się w to grało. Zakazuje się posiadania czerwonego kawioru, zakazuje się ukrywania obywateli, którzy skończyli 85 lat. Czyżby nowa mechanika? W ogóle odbierzmy telefon. Halo, informacja, odbierz telefon, odbierz telefon. Połączenie alarmowe, ministerstwo. Drogi Hektorze Medino, jestem Hektorem, okej, muszę to zapamiętać. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. 85 lat to piękny wiek zasługujący na uznanie i szacunek. Ale przecież w dyrektywach mam od razu... O, przepraszam, muszę tak siedzieć. W dyrektywach mam napisane przecież, że nie mogą osoby powyżej 85 roku. Nie wiem, o co tu chodzi. Dobrze służyliście naszej wspaniałej ojczyźnie. Teraz ojczyzna zadba o was. Wygląda na to, że tłumaczenie jest jakby ktoś po prostu robił nie twórcy, tylko jakiś dobry człowiek. Także ja się do niczego nie przyczepiam. W przeciągu 14 dni musicie zgłosić się do centrum eutanazyjnego, by poddać się procedurze błogiego snu. O kurde. <coughs> Uporządkujcie wszystkie swoje sprawy. Przepraszam, ale ja nie mam 85 lat. To jakaś pomyłka. Nie, nie może być mowy o żadnej pomyłce. Wszystkie dokumenty są podpisane, a wezwanie do centrum eutanazyjnego przygotowane. Ulala. A nie widzicie napisów, kurde. Tutaj, czekajcie, tutaj gdzieś wam troszeczkę ukrywa. Może następnym razem postaram się przenieść kamerkę na tą stronę. Zobaczymy. Coś pomyślimy. Sorki za te błędy. Nakaz przeniesienia was z bieżącego miejsca zatrudnienia do kolejki oczekujących na procedurę błogiego snu wszedł w życie w dniu dzisiejszym. Dziękujemy za waszą służbę. Miłego dnia. Chwila, to niemożliwe, przecież... I telefon się rozłączył. Połączenie przerwane. No dobra, czyli okazuje się, że mamy lipę. Mamy lipę. Czekają na mnie w centrum eutanazyjnym. To mój koniec, czy może zdołam znaleźć sposób, aby ocalić swoje życie. To jest dziwne. On mówi, że nie ma jednak 85 lat. Zobaczymy w ogóle, kto tu mieszka. Kot? Kot nakaz. Wiek 9. Okej. Maria Schimmer. O, ja te osoby kojarzę. To są osoby z podstawowej wersji gry. Luiza Krętaczewski. Z powodu kiepskiego zdrowia pozostaje w domu i opiekuje się swoim synem. Także znowu będziemy podglądali sąsiadów. Zobaczymy, co tym razem oni przeskrobali tutaj. W ogóle ja chyba sam mieszkam? Albo mam kota. Ja widziałem na trailerze, że był kot. Także ja chcę, kurde, zobaczyć kota. Nie chcę umierać. 335 godzin. Wygląda na to, że mamy po prostu 335 godzin na jakby uratowanie swojej sytuacji. Także tyle będzie trwało też DLC, jeżeli ktoś by się zastanawiał. Chyba że później będzie się coś działo. Wybierz numer, odbierz telefon. Linia Ministerstwa Informacji. W ramach programu czystości genetycznej narodu musicie zebrać próbki DNA wszystkich lokatorów waszego budynku. Przeszukajcie każde mieszkanie i pozyskajcie przedmioty, na których może znajdować się materiał biologiczny. Włosy, ślina, krew, naskórek. Za kilka dni przybędzie kurier, który odbierze wszystkie zebrane próbki. Co to za program? Ministerstwo Porządku uruchomiło program czystości genetycznej narodu tydzień temu. Jego celem jest zidentyfikowanie obywateli, którzy są skłonni do zdrady ojczyzny na poziomie genetycznym. Okej, do dzieła. Nie wiem, czy właśnie powinienem... O kurde. Nie wiem, czy chcecie, abym czytał dialogi. Możecie też się wypowiedzieć, ale wydaje mi się, że może dla tych osób, które na przykład oglądają na telefonie, nie widzą. To tam mało, mało co jest widoczne. Także może dla tych osób lepiej będzie, żebym czytał, ale poczekam na wasze komentarze, co i jak. Dobra, zapukajmy sobie pod dwójkę, bo wydaje mi się, że pod jedynką ktoś będzie. O, tu jest. O kurde, kto to jest? Jakub Krętaczewski. <laughs> Fajne głosiki mają. Przywitaj się. Dzień dobry, Hektorze. Potrzebuje pan czegoś? Chciałem tylko życzyć dobrego dnia. Dziękuję. Nie wie pan może, czy w mieście jest jakiś dobry sklep z zabawkami? Wreszcie 100% dialogów będę rozumiał. Jakie to jest miłe. Zbliżają się urodziny Markusa, a w naszym sklepie wielobranżowym mają tylko drewniane zabawki, a on chce rakietę. Obawiam się, że w pobliżu nie ma żadnych sklepów z zabawkami. No cóż, w takim razie będę musiał kupić coś z naszego sklepu. Podobno drewniane zabawki są bardzo bezpieczne. Są zrobione z naturalnych materiałów i nie zawierają alergenów. Mhm. Z naturalnych materiałów, ta, jasne. Ostatniej zimy mojemu znajomemu skończył się węgiel i zaczął marznąć w swoim mieszkaniu. Palił w piecu wszystkim, co znalazł, nawet meblami. Mimo płaczu syna spalił też należącą do malca drewnianego konika. Ten konik palił się przez 8 dni, wyobraża pan to sobie? 8 dni zamiast jednego? To brzmi jak bożonarodzeniowy cud. Niech pan zgaduje dalej. Jako chemik zapewniam pana, że to była raczej jakaś piekielna mieszanina parafin. O kurde! Zobaczcie, zabawki z czego robili. Przynajmniej w tej grze. Wątpię, żeby coś takiego było zdrowe dla dzieci. No tak, wygląda na to, że takie koniki mogą okazać się całkiem przydatne zimą. Chyba ma pan rację. Wiecie co? Wygląda na to, że... Czy w ogóle czas mi leci? Nie, jak chyba rozmawiam, to czas mi nie leci. Albo leci. Nie, nie leci. Słyszał pan o procedurze błogi sen? Tak, proszę nikomu o tym nie mówić, ale uważam, że to czyste szaleństwo. Jak pan myśli, to jest bolesne? No słodkie to to nie jest. Niech pan to sobie tylko wyobrazi. Człowiek tyra przez... W ogóle głosy będę, tak. Każdy będzie miał swój głos. Człowiek tyra przez całe życie dla swojego narodu i państwa i zamiast zasłużonej emerytury dostaje na starość zastrzyk z trucizną. Poza tym, sądząc po tym, jak wszystko teraz działa, z pewnością nie mają już żadnych porządnych medykamentów. Nie zdziwiłbym się, gdyby zamiast szybkiej, bezbolesnej procedury starszym ludziom serwowano długą śmierć w męczarniach. O Boże, przepraszam, słyszałem o pańskich urodzinach, ale nie skojarzyłem faktów.
No, czyli mamy jednak 85 lat. Słuchając wiadomości z telewizora, człowiek ma wrażenie, że to wszystko się dzieje gdzieś daleko. Zapomina, że chodzi o niego, jego bliskich i znajomych. Chciałbym panu jakoś pomóc, ale nie jestem w stanie nic poradzić. To nic, panie Jakubie, dam sobie radę. No trudno, co by nie mówić, właśnie, odcinki będą się pojawiały codziennie. Od razu uprzedzam pytanie, kiedy, Flothar, kiedy kolejny odcinek? No to już wiecie, już wszystko wiecie. W ogóle otwórzmy sobie, ulala, kurier. O, panie kurierze, nie mam jeszcze. Błogisen, wczoraj odbyło się uroczyste otwarcie Narodowego Centrum Eutanazyjnego. Pierwszym gościem centrum został Henryk Orłowski. Gratulujemy temu zasłużonemu pracownikowi. Z tyłu coś, głos prawny. Zapamiętajmy ten dzień jako początek końca naszego kraju. Jak wygląda życie zwykłego obywatela? Pracuje od rana do wieczora, aby utrzymać rodzinę. Wracając tam po ciężkiej marzy, <laughs> ludzie są zmęczeni, ludzie obudźcie się. No, wiem, że tam było coś... O, ty palisz. Ja wiem, jak się gra w tą... Jezu, jaki kicia! Jaka kicia. Pogłasz kota. Chodź tu, kotku, też miałem ciężki dzień. Choć nie spędziłem całego dnia na drapaniu fotela, najwyraźniej jesteś ode mnie bardziej zapracowany. Miał. No dobra. Całkiem fajniutkie to. Fajnie, że kota wprowadzili do takiego DLC. Mam nadzieję, że też gra będzie rozwijana, może jakaś druga część wyjdzie albo cokolwiek. Czekajcie, czy ja w ogóle dobrze robię? O Jezu! O, nakryła mnie! Co ty robisz, wujku? Przyszedłem sprawdzić, czy u was wszystko w porządku. Tatuś mówi, że jak ktoś przychodzi bez zaproszenia, to znaczy, że to jest policjant albo złodziej. Nie wyglądasz na policjanta, wujku Hektorze. Złodziejem też nie jestem, kochani. Jestem nadzorcą budynku. Tylko nie mów mamie, że zostałeś taki bałagan. Zaraz tu posprzątam, u nas wszystko w porządku. Umowa stoi. Okej, czyli z dziewczynką, jak widzicie, bez problemu się dogadałem i widzę, że wow, ale statua. Ale statua. A, mogę sobie kliknąć. Ej, to nie wiem, czy to wcześniej było, czy też nie, ale mogę kliknąć, żeby sprawdzić, kto mieszka pod danym numerem. Okej, gdzie ta dziewczynka idzie? Czy ona idzie na dół, czy do góry? Się zastanawiam, wiecie? Okej, ona idzie tutaj, także wiem, że tamte drzwi były otwarte, spoko, ale może uda mi się szybko coś znaleźć, aby oczywiście te próbki, aby ogarnąć te próbki. Musimy oczywiście przeszukać wszystkich mieszkania. O kurde. Torebka, czerwona książka, portmonetka, model statku, klisza lubi słodycze. Dobra, dobra, dobra. Zdobądź próbkę Marka. Aha, czyli coś na czym... To chyba jest dobra, dobra próbka. Ręcznik, niebieska koszula, niebieska spódnica. Ten przedmiot może... O, zabierz. Dobra, zabieramy to. O kurde, mamy pierwszy przedmiot Klausa Schimmera. Tygielek do kawy, książka, grzebień tytoń, książki.
Okej. Napisano, że ktoś jest bezpłodny tam. Szybko, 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 szybko. Wybiegnij. Oczywiście zawsze jest to samo. Te osoby są zbyt głupie, żeby ogarnąć, co tu się dzieje. Opublikowano nową dyrektywę. Zakazuje się posiadania materiałów przedstawiających nagość. Ulala. No dobra. Dobra, dobra, dobra. Żanna, tak? To jesteś Żanna. Zobaczymy, czy ty mieszkasz pod czwórką. Żanna Ern, kurde, czyli ty tu mieszkasz ze swoim mężem. Spoko, to zapukajmy sobie tutaj. W ogóle widzę, że kotek ma dla mnie questa. Ciekawa sprawa. Tego jeszcze nie było, żeby kot miał dla mnie quescika. Otwórzmy drzwi, nikt nam nie otwiera. O, co ty tu robisz? Mamy kolejne informacje, które będziemy na pewno mogli wykorzystać. Rosa Ranek. Rosa Ranek, ja ją kojarzę. Odwzajemnij powitanie. Jak się masz, Rosa? Rwa kulszowa nie daje mi żyć. W naszym mieszkaniu jest strasznie zimno. Hektorze, kochany, może zrobiłbyś coś z ogrzewaniem? Robię co mogę. Niestety w kranu panuje deficyt węgla, więc moje wysiłki niewiele dają. Ale przecież z zabawką możemy coś ogarnąć. Mieszkamy w pobliżu kopalni węgla, a i tak węgiel dostajemy od Wielkiego Święta. Całe wydobycie jest wysyłane do fabryki i na front. Wiem, mój drogi, ale nie robi mi się od tego cieplej. Czasami kusi mnie, żeby wziąć wszystkie stare gazety, te ze zdjęciami naszego mądrego wodza. Marek trzyma je w domu, ale nigdy nie używa do robienia papierosów. Mamy pełną szafę tych ścinków. Zabrałabym całą tę makulaturę i porządnie napaliła nią w piecu. Przynajmniej jeden dzień by byłoby ciepło. Wybij to sobie z głowy i nikomu o tym nie mów. Jeśli ktoś na ciebie doniesie, to zostaniesz oskarżona o obrazę uczuć patriotycznych robotników. Wiem, wiem, ciągle zastanawiam się, kim są ci przewrażliwieni robotnicy. Jak trzeba posprzątać korytarz, to nie widać żadnego robotnika ani patrioty. Ale jak trzeba się poczuć urażonym, to proszę, ustawia się cała kolejka. O, widzicie, czyli jej się nie podoba. Jej się po prostu nie podoba. Ona jest gotowa palić materiałami wielkiego wodza. Rozmawiają o eutanazji, rozmawiają o chłodzie. Porozmawiajmy, może jakiś questik z tego wywiążę. Robi się coraz chłodniej. Jak się czujesz, Rozo? Dokładnie tak, jak powinna się czuć osoba w moim wieku, a do tego bolą mnie plecy. Marek mówi, że powinnam nasmarować je rozgrzewającym balsamem, tylko skąd go wziąć? Od 10 lat nie widziałam ani gorczycy, ani ostrej papryki. Okaż współczucie. Tak mi przykro. Chciałbym ci pomóc, ale nie wiem jak. W moim mieszkaniu też jest strasznie zimno. Okej. Nie wiem, czy cokolwiek to zmieni, ale u nas też jest zimno, także kurde, nie marudź. Nie marudź, bo może być gorzej, prawda? O nie, kto to jest? Jakub. Ja z Jakubem już rozmawiałem. Tak, z Jakubem się już poznaliśmy, także spoko. Zobaczymy, co chce mój kotek. W ogóle mam 59 godzin, żeby zdobyć te próbki. To jest naprawdę mało, zwłaszcza, że nie mogę nic zrobić. Daj karmę w puszce. Jesteś głodny, futrzaku? Proszę, wcinaj. Miau, okej. No spoko. Wiecie co, zrobimy sobie zakupy i kupimy parę Parę kamer. No, to trzy kamery, albo jeszcze kupimy sobie te kamerki, takie dwie malutkie. I musimy no niestety przeszukać wszystkich miejscówki, wszystkich domy. Tylko to nie jest takie łatwe, jak się wydaje, z prostego powodu. Oni cały czas są w domach. Dobra, zapukajmy i zobaczmy, co chce ten pan. Jak się nazywasz? Shimmer, Klaus Shimmer, co ode mnie chce. Ktoś powinien przyjść. Uuu, Nathan! Dobra, wiecie co? Kupimy coś od niego, a później mu coś sprzedamy. On zawsze ma takie dobre towary tutaj. Przecen. Dzień dobry, nazywam się Hector Medina, jestem zarządcą tego budynku. Dzień dobry, jestem Nathan Kechler. Często przechodzę obok pańskiego budynku, więc będziemy się często widywać. I lubi pan spacer? Nie, nie, nie. Pracuję tu, handluję towarem i informacjami. Prowadzi pan sprzedaż na ulicy? A dlaczego nie? Świeże powietrze to samo zdrowie. Podoba mi się ten dom. W dzieciństwie mieszkałem w pobliżu. Obserwowałem, jak dom numer 6 się zmienia. Kiedyś to była luksusowa willa. W skrócie on sprzedaje naprawdę fajne rzeczy. Czasem jeśli chodzi o interesy, otworzyłbym w nim... Dobra. Bo nic ciekawego się od niego nie dowiemy, a chodzi tylko o zakupy. On sprzedaje naprawdę fajne rzeczy. Na przykład mogę wam powiedzieć, że czekolada na 99% będzie zakazana. Dlatego ja sobie tą czekoladę już kupię. Nalewka whisky. Ulala, chyba już jest... O kurde. Puszka karmy dla kotów. Kupimy sobie dwie puszki takiej karmy, żeby później się nie okazało, o, lubisz czytać książki. Interesujące, ale nie wiem, czy to czasami nie jest sprzeczne. Za chwilę zobaczę moje tutaj dyrektywy. Zakazuje się posiadanie czerwonego kawioru, zakazuje się ukrywania obywateli, którzy skończyli 85 lat i zakazuje się posiadania... O, czyli na razie spoko. Chciałbym to mieszkanie sprawdzić. Zapukajmy tutaj i zobaczmy, czy czegoś ciekawego się dowiemy. W ogóle już ta seria ma to do siebie, że tutaj tak mi szybko odcinki mijają, że naprawdę to jest aż dziwne. Ja dosłownie włączam na chwilę nagrywanie, bum, mamy 20 minut kolejne. To jest właśnie Beholder, Błogi Sen DLC, przypominam, gramy, jeżeli ktoś sobie odpalił na środku filmik, czy tam pod koniec. Okej. Pozwoli pani, że się przedstawię. Nazywam się Hector Medina i jestem zarządcą budynku. Nazywam się Żanna Ern. Zna pani George'a de Letourelle? Tak, czasami dla niego pozuję. Ubzdurał sobie, że jestem jego muzą. Z tego co wiem, jest pani dla niego inspiracją. O kurde. Dziwnie się czuję, wysłuchując jego komplementów. Nie przywykłam do takiego traktowania. Mimo to cieszę się z możliwości zarobienia dodatkowych pieniędzy, a George jest prawdziwym dżentelmenem i nie składa mi żadnych nieobyczajnych propozycji. Porozmawiaj o jej życiu, porozmawiaj o George'u.
Rozmawiaj o stanie państwa. Porozmawiaj. Proszę mi o sobie opowiedzieć. Dlaczego tak się pan mną interesuje? Uuu. Nie, no 500 punktów autorytetu, nie. Interesuje się wszystkimi lokatorami, moje życie to nie pańska sprawa, czyli ona ma na pewno jakiś tutaj sekret. Kurde, w jaki sposób mogę się dostać do nich, jeżeli ich jest tyle po prostu w domu, że gdyby ona teraz wyszła, to by było spoko. Zobaczcie, ktoś tutaj idzie do drzwi, niech sobie idzie do drzwi. Weźmy sobie tutaj jeszcze, zapukajmy. Zdobądź próbkę. Nie jest tak łatwo zdobyć te próbki. Dobra. Wiecie co? Otwieram od razu drzwi na pełnej, kurde. Muszę coś znaleźć na... Muszę coś znaleźć, co będzie zawierało ich DNA oczywiście. Nikogo tutaj nie ma chyba. Okej, raport, magazyn, rękopis. Pyk. Dwie rzeczy. Nowa dyrektywa. Zaraz sobie tę dyrektywę przeczytamy. Okulary, książki, książka. Okej. Właśnie, ja powinienem zamontować też kamery. Ajajaj. Nie pomyślałem o tym, żeby montować kamery w mieszkaniu. W ich mieszkaniach. Portmonetka, książka. W ogóle zbadamy sobie tą statuę, bo... O nie! Mam nadzieję, że on tutaj nie idzie. Kwiat. Kwiaty są bardzo drogie. O kurde. Mamy bardzo drogie kwiaty. Dobra, montujemy sobie kamerę trójeczkę, żeby jak najwięcej żebyśmy mieli jak najwięcej widoku na wszystko. Okej, super. Tylko muszę pilnować, żeby tutaj się nic nie stało. Zegarek, paszport turecki, tygielek do kawy, ręcznik, grzebień. Dobra, bierzemy grzebień i mamy kolejny przedmiot, na którym będzie DNA. Jeszcze musimy zdobyć... Fuck! Nie, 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 nie. Co ja zrobiłem? Ja musiałem tutaj być. To naprawdę musiałem tutaj być. Co pan tu robi? Przeprosi, wejdź. Przepraszam, już znikam. Niech się pan stąd wynosi. Okej, ale mamy jeden przedmiot. I tak naprawdę połowę mieszkania mamy już ogarniętą, co mi się podoba. Co jest naprawdę spoko. Weźmy tutaj, zapukajmy. Widzę, że niektóre osoby wychodzą z domu. O, ona też w ogóle wychodzi. To poczekaj, poczekaj, poczekaj. To ja od razu wejdę sobie do twojego domu i przeszukam dalszą część i będę już miał jeden dom przynajmniej z głowy na ten odcinek. O, zobaczcie, tak narzekałem, że wszyscy siedzą cały czas w domu, a okazuje się, że teraz będę miał mnóstwo, mnóstwo czasu na przejrzenie każdego mieszkania. Także to mi się bardzo podoba. Kanapka, ulala, kanapka. Kanapki nie potrzebujemy. Jeszcze kogo my potrzebujemy z tego mieszkania? Książka, farby, wino. Kurde. Czy tam coś jest z tyłu? Nie. Tutaj nic nie ma. Krzesełko już sprawdzałem. Do szafy nie mogę iść. Telefon? Może telefonu nie sprawdziłem. Może o telefoniku zapomniałem.
Książka, szczoteczka do zębów. Dobra, wiecie co? Ja sobie sprawdzę po pierwsze, jak to wygląda numerek czwarty. Okej. Zebrane dowody. George'a mamy i jeszcze tej pani byśmy musieli. Żanna Ern. Żanna Ern. Przekaż próbki Luizy, Jakuba, Marka, Rosy, Maril, Klausa. Zobaczcie, że Żarna tutaj nie mamy. Znaczy tej pani Ern. Także to jest ciekawe. To jest ciekawe, bo myślałem, że każdego przecież mieszkańca mam. Ale wygląda na to, że nie. Także wbijamy sobie do mieszkania numer 3. Nie wiem, czy mi się w ogóle gra zapisze, dlatego ja już bym z chęcią zakończył odcinek i byśmy kontynuowali sobie tego questa, ale pewnie gra mi się nie zapisze, dlatego wolę to sobie zakończyć. Szachy, duży szlafrok. A tutaj też kamerę trójkę damy. Dlaczego by nie? Kamery muszą kurde być, żebyśmy my czuli się bezpiecznie w tym państwie. Proszę, dajcie mi tytoń, czerwony kawior. Ulala, czerwony kawior. No powiem tak, ktoś tu będzie miał duże, bardzo duże kłopoty. Grzebień, ręcznik, zielony krawat, stare buty, nowa dyrektywa. Proszę, on tutaj nie idzie, nie? Okej. Jeszcze raz szybko. On wszedł do swojego mieszkania. Grzebień, apteczka, paszport. Wyjdziemy sobie jeszcze tutaj do tego pomieszczenia. O nie, nie, to jest dobra. Żanna, to jest Żanna. Magazyn. Klaser. Niedopałki papierosów. Zabierz. Oj, tutaj ktoś idzie. Na stówę tutaj ktoś idzie, szybko, szybko. Jest! Uciekłem, ale mamy kolejną próbkę tam, także to mi się podoba. Zobaczymy w ogóle, jak wyglądają te dyrektywy. Zabrania się posiadania i grania na, wow, bałałajce. Okej, zabrania się posiadania picia soków owocowych. Bałałajkę ktoś miał. W sumie mogłem ją ukraść i sprzedać. No niestety, tak to tutaj wygląda, kurde, że będziemy sprzedawali wszystko. Na razie zbieramy sobie oczywiście te wszystkie próbki i tak dalej, a dopiero później zaczniemy kablować na mieszkańców, że posiadają nielegalne substancje. Mamy na razie 3 próbki. Potrzebujemy jeszcze Luizy, Jakuba, Rozy i Marii. Czekajcie, Luiza, Jakub, to chyba Markus, Luiza, czyli oni mieszkają pod dwójką, czyli tutaj, i Klausów jeszcze potrzebuję, czyli tak, to jakby pierwsze piętro mamy już ogarnięte, będziemy musieli się zająć parterem, ale nie zrobimy tego w tym odcinku, zrobimy to w następnym, także łapka w górę, jeżeli wam się to podobało, a my wrócimy już jutro w drugim filmie z gry Beholder DLC Błogi Sen. Do zobaczenia, na razie, cześć!